Coś znacznie większego dzieje się w Maranello, a Lewis Hamilton wydaje się być centrum tego wszystkiego. Po zakończeniu sezonu 2025 serią rozczarowujących wyników i momentami rosnącego napięcia w boksie Ferrari, siedmiokrotny mistrz świata był wielokrotnie widziany w korytarzach fabryki w Maranello. Oficjalnie chodziło o przygotowania do sezonu 2026, ale według niektórych wewnętrznych źródeł rzeczywistość jest znacznie bardziej skomplikowana. Zanim przejdziemy dalej z tą niewiarygodną historią, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka, jeśli też jesteś ciekaw, co naprawdę dzieje się za kulisami Formuły 1. Informacje, które się pojawiają, mogą zmienić wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o Ferrari, o Hamiltonie, a nawet o Mercedesie. Kwestia nie jest tylko techniczna. Niektórzy insiderzy otwarcie mówią o głębokim konflikcie między Lewisem Hamiltonem a dyrektorem technicznym Loïcem Serrą, który przybył właśnie w sercu sezonu 2025. Podobno Hamilton był absolutnie przeciwny decyzji o zatrzymaniu rozwoju SF25 w połowie kampanii, wyborowi dokonanemu, aby skoncentrować wszystkie zasoby na projekcie 2026. Posunięcie uważane za strategiczne przez niektórych, ale przez Hamiltona przeżywane jako brak ambicji ze strony zespołu. Kulisy są jeszcze bardziej drażliwe. Według źródeł bliskich zespołowi, zerwanie między Hamiltonem a niektórymi członkami inżynierii Ferrari rozpoczęłoby się na długo przed przerwą letnią. Loic Serra, który przybył do Ferrari po długiej karierze w Mercedesie, zdecydował się odciąć wszelkie dalsze finansowanie ulepszeń podłogi i tylnego zawieszenia, uznając, że każdy wysiłek powinien być skierowany na pakiet 2026. Hamilton natomiast naciskał na kontynuację rozwoju, szczególnie po napotkaniu poważnych problemów ze stabilnością tyłu, problemów, które Leclerc wydawał się lepiej opanowywać. Ta różnica w wrażliwości między dwoma kierowcami stworzyła wyraźny podział techniczny w boksie. Ale prawdziwe pytanie brzmi, dlaczego Hamilton, kierowca przyzwyczajony do walki o tytuły do ostatniego zakrętu, zaakceptowałby taką sytuację? Są tacy, którzy twierdzą, że jego przejście do Ferrari było motywowane głębszymi powodami, może nawet osobistymi, i że teraz odkrywa środowisko mniej skłonne do słuchania, niż się spodziewał. Innym krytycznym punktem jest próba ze strony Hamiltona, aby wprowadzić do Ferrari mentalność Mercedesa. Brytyjski mistrz próbował wdrożyć pewne standardy i metody operacyjne, do których był przyzwyczajony, ale nie wszyscy w włoskim zespole docenili te sugestie. Są tacy, którzy mówią o oporze kulturowym, a nawet o pewnym irytacji ze strony kluczowych postaci struktury technicznej. A jeśli te napięcia są tylko początkiem czegoś jeszcze bardziej wybuchowego? Zresztą niemożliwe jest ignorowanie jednego faktu. Ferrari przestało rozwijać SF25 od kwietnia, właśnie wtedy, gdy Red Bull i Mercedes nadal wprowadzały ważne aktualizacje. Jednak według tego, co ogłosił Fred Vasseur na koniec kampanii, ten wybór był konieczny, aby nadać absolutny priorytet projektowi 2026.
Ale jeśli 2026 rozpocznie się kolejną porażką, kto weźmie odpowiedzialność? Hamilton, który w 2025 zakończył sezon bez znaczących podiów, wie, że czas nie jest po jego stronie. W wieku 41 lat nie może sobie pozwolić na spędzenie kolejnego sezonu w pogoni. Jego cierpliwość może mieć granice. A według niektórych dobrze poinformowanych źródeł, sensacyjna klauzula wyjścia może być obecna w jego kontrakcie z Ferrari, aktywowana już w połowie 2026, jeśli określone cele wydajnościowe nie zostaną osiągnięte. Bomba gotowa do wybuchu? Ale to nie wszystko. Niektórzy mówią, że prawdziwy powód, dla którego Hamilton opuścił Mercedesa, nie jest związany tylko z brakiem konkurencyjności, ale z nierozwiązanymi napięciami z najwyższym kierownictwem zespołu. Jego odejście byłoby bardziej wymuszone niż publicznie ogłoszono, a niektóre źródła mówią o wewnętrznym dossier, które zbierało jego skargi dotyczące niektórych strategicznych wyborów dokonanych w 2023 i 2024. Dokumenty, które według najbardziej złośliwych trafiłyby również na biurko Johna Elkanna przed podpisaniem z Ferrari. Związek między Hamiltonem a Ferrari mógł zatem powstać nie tylko z fascynacji ryczącym koniem, ale z bardzo bardziej ludzkim pragnieniem, zemstą lub przynajmniej odkupieniem. Udowodnić Mercedesowi, że popełnili błąd, pozwalając mu odejść. Ale żeby to zrobić, Hamilton potrzebuje zwycięskiego samochodu. A w tej chwili Ferrari 2025 było wszystkim, tylko niekonkurencyjne. Podczas gdy to wszystko się dzieje, kolejny element wchodzi w narrację. Jacques Villeneuve. W niedawnym wywiadzie mistrz świata z 1997 roku ponownie otworzył stare rany związane z niesławnym finałem sezonu 2021, twierdząc, że Hamilton nie zasługiwał na ten tytuł i przypominając, jak właśnie w pierwszym okrążeniu GP Abu Dhabi Lewis przeciął szykanę bez otrzymania kary. Szczegół, który według Villeneuve'a całkowicie zmienia narrację. Jego słowa rozpaliły nowy ogień w debatach online, podsycając teorie, według których cała równowaga współczesnej F1 została zbudowana na arbitralnych decyzjach, które nigdy nie zostały wyjaśnione. A jeśli Hamilton zdecydował się dołączyć do Ferrari również po to, aby zrzucić z siebie ten cień? Podczas gdy prywatne testy na 2026 się zbliżają, Hamilton nadal spędza dużo czasu w bazie Ferrari, ale nie umknęło najbardziej uważnym, że jego postawa wydaje się zimniejsza, bardziej dystansowana. To nie jest już uśmiechnięty Lewis z pierwszych wywiadów w czerwonym kombinezonie. Coś się zepsuło? Czy po prostu czeka na właściwy moment, aby uderzyć? Ale jeśli wewnętrzna sytuacja w Ferrari wydaje się skomplikowana, to poza zespołem przygotowuje się prawdziwa burza.
Ponieważ 2026 nie będzie tylko nowym początkiem regulacyjnym. Będzie trzęsieniem ziemi technicznym i politycznym dla całej Formuły 1. Red Bull nie będzie już miał absolutnej dominacji, jaką miał od 2022 roku, podczas gdy McLaren i Mercedes przygotowują coś bardzo poważnego. I Hamilton wie to lepiej niż ktokolwiek inny. Podczas gdy Leclerc nadal cieszy się uprzywilejowaną pozycją w zespole Ferrari, są tacy, którzy insynuują, że Monakijczyk otrzymał preferencyjne traktowanie w najważniejszych decyzjach technicznych. Niektórzy inżynierowie bliscy jego obszarowi technicznemu naciskaliby, aby pewne modyfikacje żądane przez Hamiltona zostały odłożone lub przeanalizowane później. Rezultat? Środowisko podzielone na dwie części. Z jednej strony ci, którzy naciskają na ciągłość z Leclerciem, z drugiej ci, którzy widzą w Hamiltonie unikalną okazję do przywrócenia tytułu do Maranello. Ale to właśnie w tym rozłamie może powstać prawdziwy problem, ponieważ jeśli Ferrari nie uda się zjednoczyć tych dwóch światów, ryzykuje spaleniem jednego z najsilniejszych składów ostatnich lat. Leclerc i Hamilton razem reprezentują talent, doświadczenie i czystą prędkość, ale potrzeba zaufania i wspólnej wizji. A w tej chwili ta wizja wydaje się brakować. Tymczasem do drzwi Ferrari puka znajomy wróg – Max Verstappen. Po utracie bardzo niewiele tytułu 2025 na rzecz Oscara Piastriego, holenderski kierowca jest bardziej zmotywowany niż kiedykolwiek. Obrazy jego rozczarowania na podium Abu Dhabi obiegły cały świat, ale według niektórych to właśnie tam Max odnalazł swoją najbardziej niebezpieczną stronę. Tę, która nie akceptuje porażki. Tę, która jeździ z szerokimi łokciami i rozpalonym sercem. Pierwsze plotki o wewnętrznych testach Red Bulla na 2026 mówią o samochodzie mniej dominującym, ale znacznie bardziej reaktywnym. Pakiet aerodynamiczny będzie radykalnie inny. A podobno Verstappen poprosił o spersonalizowane modyfikacje, aby lepiej dopasować się do swojego stylu. Żadnych kompromisów. Tylko jeden cel – wrócić do wygrywania. Ale prawdziwe zagrożenie, według wielu, pochodzi z Woking. McLaren przygotowuje definitywny skok. Po zaskoczeniu wszystkich w 2025 roku imponującym wzrostem technicznym, zespół Andrei Stelli pracuje w ciszy nad projektem, który może zrewolucjonizować siatkę. Oscar Piastri, już mistrz świata, będzie wspierany przez młody talent jeszcze nieogłoszony oficjalnie, ale który według niektórych insiderów będzie bombowym nazwiskiem, przeznaczonym do mówienia o sobie przez lata. Hamilton obserwuje to wszystko z uwagą. Nie mówi tego otwarcie, ale według głosów pochodzących ze środowisk bardzo bliskich jemu, już ocenia możliwe scenariusze w przypadku kolejnego rozczarowującego początku w 2026.
Klauzula w jego kontrakcie, ta, która pozwoliłaby mu opuścić Ferrari w połowie sezonu, nie jest już odległą hipotezą. To realna opcja. I są już tacy, którzy hipotetyzują jego szokujący powrót do Mercedesa, być może w hybrydowej roli między kierowcą a globalnym ambasadorem. A ty? Co naprawdę myślisz? Hamilton dobrze zrobił, opuszczając Mercedesa? Czy Ferrari jest nadal zespołem zdolnym do wygrania Mistrzostw Świata? I co się stanie, jeśli wyniki nie przyjdą w ciągu kilku wyścigów? Daj nam znać w komentarzach. A jeśli ta treść sprawiła, że się zastanowiłeś, zostaw nam lajka, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić żadnej wiadomości o tajemnym świecie Formuły 1. Zobaczymy się w następnym filmie. Dziękujemy, że dotarłeś do końca.